Cześć, z tej strony Wojtek. Stwierdziłem, że zrobię taką cykl, serię trzech filmów, w których opowiem Wam o tym, jak gier nie robić, żeby zarobić ten milion dolarów oczywiście. Wydaje mi się, że z racji tego, że od dziesięciu lat już z, z tworzenia gier żyję, pracowałem jako freelancer na etacie i dla Playwaya też pracowałem, także o tym mogę opowiedzieć trochę. Wcześniej przez dziesięć lat się też tak powiedzmy trochę artystycznie edukowałem, bo przez pięć lat chodziłem do plastyka, później przez pięć lat studiowałem na S P w Krakowie. No, bo generalnie wymarzyłem sobie jeszcze w czasie liceum, że te gry kiedyś będę tworzył i jakoś się tego trzymam. No, także Catch a Duck. Czym jest Catch a Duck? Catch a Duck to jest gra, w której prowadzimy, kierujemy lisem i naszym zadaniem na każdym levelu jest znaleźć kaczkę i później ją złapać. Tam było słychać głos mojego kumpla, z którym to robiłem tą grę, Pawła Pacynę, pa, Pacyny, którego pozdrawiam, może, może będzie oglądał. E, oprócz Pawła jeszcze pomagał nam e, Tomek Stochel, który to kodował, był pierwszym koderem, który zrobił pierwszą wersję we Flashu. I jeszcze Jan Moszumański, który był dźwiękowcem. Jan Moszumański teraz jest w ogóle artystą y, chyba dosyć takim rozpoznawalnym na scenie polskiej. Y, Kolejny level. Y, Co tu? A i co ciekawe w Catch a Ducku to jest to, że z czego jestem zadowolony, to jest to, że te wszystkie zwierzątka mają sztuczną inteligencję, co nie? Także jak nas zobaczą, to gonią, ale one też walczą same ze, ze sobą, więc celem gracza jest tutaj tak pokierować tymi zwierzętami, żeby one walczyły ze sobą i żebyśmy uzyskali drogę do, do kaczki. I też jest tak, że jak nam wilk na przykład, czy niedźwiedź kaczkę zje, to yy, przegrywamy. O, już nawet zapomniałem, że jest taka funkcja. No i, i możemy sobie podejrzeć ten level. Levele nie są duże. Tak jak wspomniałem, gra jest casualowa. Wtedy takie gry się robiło yy, z zamysłem na, na mobilki. Jeszcze, jeszcze z zamysłem na wypuszczenie tego we Flashu. I to, co tutaj widać, to jest już oczywiście wersja zrobiona w Unity, przez, zakodowana przez mojego kumpla Andrzeja Noworola, z którym teraz dużo współpracuję. No, także, także tak to wygląda. Gdzie jest ta kaczka? Kurczę. Może ma krótka przerwa. Aha, to jest taki level, w którym są ukryte zwierzątka. Czyli trzeba kaczkę znaleźć.
Już nie pamiętam, kto wymyślił to, czy ja, czy Paweł, że będą takie schowane zwierzątka. O, o, właśnie, tu jest niedźwiedź. O, tutaj na przykład takie, taki jest mechanizm, że trzeba wilka na pułapkę naprowadzić. Z tymi gwiazdkami chodzi o to, że, im wie-, że, że o replayability można przejść level z, bez żadnej gwiazdki, można zebrać wszystkie, to wtedy mamy trzy gwiazdki. Taki system trochę wtedy był popularny na mobilki, w casualach różnych. No i co? No i, i tak, no teraz mi się na przykład nie podoba tutaj to, że jest e, dużo takich pustych przestrzeni i, i ludzie narzekają też na sterowanie. Sterowanie w tej grze nigdy nie było dobre, ponieważ pierwotnie w wersji flashowej marzyło nam się, że oczywiście osiągniemy sukces Angry Birdsów, jak każdemu dziesięć lat temu. I wszystko było klikaniem. Myszką się klikało i tam, gdzie kliknęliśmy, lis wyszukiwał ścieżkę i takie się rysowała się strzałka i szedł po tej ścieżce, co było mocno trudno się kierowało i wszyscy w tych, na przykład na Kongregate napisali, żebyśmy zrobili tą grę ze sterowaniem na strzałki. I właśnie taką wersję przygotowaliśmy w Unity, sterowanie na strzałki, tylko ludzie trochę narzekają, o kurczę, jakieś tutaj dzikie zające. Ludzie trochę narzekają, że te strzałki, że to sterowanie jest takie clunky nieco. No może faktycznie można by było więcej nad nim popracować, ale po prostu nie mieliśmy na to środków, nie mieliśmy budżetu. Jestem, z czego jestem zadowolony? Zadowolony jestem z tego, jak te zwierzątka chodzą, jak się animują, ee, jak ta grafika z grubsza wygląda, jak levele. Z samych założeń gry jestem zadowolony. Eee, wiadomo, że teraz taką grę to byśmy zrobili na pewno dużo lepiej i e, zrobilibyśmy ją pewnie w trzy miesiące, w dwie osoby, ja i Andrzej. Eee, ale wtedy tak jakby to, to była też y, trening, szkoła, nauka, nie? Dobrze, co w, to tak, żeby podsumować, co w tej grze nie pykło. E, od najważniejszych e, w, e, kilka punktów sobie wynotowałem, mam ściągawkę. E, po pierwsze, ta gra nigdy nie była wybitna w jakiś sposób, pod żadnym względem. Ona jest urocza, grafiki są spoko, gameplay jest nawet ciekawy, ale czy jest to materiał na to, żeby ktoś się mega wciągnął i miał super fun? No chyba nie. Po latach, jak się zajmuję grami, to od tego trzeba zaczynać po prostu. Trzeba robić dużo prototypów i na podstawie tych prototypów testować na ludziach, na sobie i dopiero w momencie, w którym będziesz miał grę, która jest mega ciekawa albo ma mega fajny, wciągający core game loop, Wtedy idziesz w to. Myśmy tą grę robili trochę jako tacy, wiadomo, pasjonaci. Pierwsza nasza gra, na której już od razu zarobimy ten milion baksów. Yy, tak się często zaczyna. Yy, no. No ale no nie była wybitna, jest ok. Oceny na Steamie siedemdziesiąt pięć na podstawie pięćdziesięciu pięciu recenzji. Na Kongregate'ach i innych flashowkowych portalach też nigdy nie było mniej niż trzy siedem chyba była średnia na pięć gwiazdek. Było ok, ale to za mało. Punkt drugi. Nie było praktycznie żadnego marketingu. Ja w tamtych czasach nie działałem w żadnych mediach społecznościowych, nie miałem Twittera, Facebooka, Instagrama, nic. Praktycznie YouTube'a też, dopiero się YouTube <laughs> zaczynał w ogóle w, w tamtych czasach. No, także to jest bardzo ważne. Teraz od półtorej roku ostro działam na Twitterze, ostro. No jakoś udaje mi się go wzrosty jakieś osiągać tam. Twitter to jest taki i na Reddicie trochę też. To, to są dwie takie główne platformy game developmentowe, na których można tam się show-offować i jakiś e, trafik robić, powiedzmy. E, no, także to warto na pewno. To, e, wtedy i timing. Timing jest bardzo ważny. Każda gra y, może mieć swój czas. Gdyby, gdyby ten Catch a Duck był zrobiony przez nas trzy lata wcześniej, w roku dwa tysiące siódmym, kiedy dopiero był się zac- iPhone się pojawił i ona by się pojawiła na iPhone'ie albo na y, pierwszych Androidach, kiedy nie było żadnej konkurencji praktycznie, to by się mogła przebić. Timing jest bardzo ważny. Eee, tutaj jakaś anegdotka może z e, niedawnych czasów. E, dlaczego uważam, że gry typu Dusk albo inne retro e, boomer shootery, chyba tak ktoś to nazwał nawet z, z dziennikarzy, też były swego czasu niedawno popularne. Ten Dusk był chyba takim pierwszym mega hitem, zrobiony chyba przez jednego gościa, czy tam przez mega mały team też. No dlatego, że znalazły swój czas, znalazły sentyment ludzi, którzy grali, w, mieli tam naście lat, jak był pierwszy Doom i Quake i teraz już mają trzydzieści parę i chcieliby wrócić do młodości, kryzys wieku średniego, tak jak ja zacząłem YouTube'ować, bo kryzys wieku średniego, chcieli wrócić i znaleźli sobie te boomer shootery, nie? No. Czwarty taki e, bardzo ważny, nie zastanawialiśmy się wtedy w ogóle nad tym, dla kogo to robimy za bardzo, jaka jest grupa docelowa. Z tego, jak to wygląda, to bardziej dla dzieci. Natomiast czy dzieci korzystają z, później już jak zrobiliśmy port na Steama, czy korzystają ze Steama? No nie bardzo. No i faktycznie na tym Steamie się to nie bardzo sprzedaje. Czy korzystają ze Switcha?
Na pewno korzystają ze Switcha, ale czy to jest gra o takim polish, high polishu jak inne gry na Switchu, których już jest dużo, fajnie dopracowanych? No, no nie jest. Na pewno warto się zastanowić nad takimi rzeczami jak jakiś Kickstarter, żeby zebrać sobie pokaźniejsze fundusze na, na, na swoje projekty, żeby je odpowiednio dopracować i dopiero wtedy wydać, nie robić tego zbyt szybko. Myśmy może zbyt szybko to robili, podpaliliśmy się za bardzo i na początku, i w przypadku tego portu też się trochę podpaliliśmy. Można to było inaczej ogarnąć. No, także takie najważniejsze rzeczy, może ktoś z tego coś wyciągnie dla siebie. Ja to robię też nie, nie tylko po to, żeby, żeby wam coś powiedzieć albo się chwalić, bo tu nie ma się czym chwalić, to jest jakiś tam projekcik mały, casualowy i tak dalej, ale też po, po to, żeby, żeby wam coś pokazać, żebyście z tego wyciągnęli jakieś wnioski z moich błędów. No, także to by było tyle. Dziękuję. Mam nadzieję, że to się okaże dla kogoś pomocne albo ciekawe. No i planuję jeszcze zrobić z, z Bouncy Boba taki vlożek i z Earthwormsów też jakieś podsumowanie. I to będzie w odcinkach. To będzie pierwszy, później drugi, trzeci odcinek, tak jak chronologicznie te gry powstawały. Dobra, to, to tyle. Dziękuję bardzo. Hej!